Co to będzie za dworzec kolejowy? Trwa w najlepszy remont stacji P K P w Gliwicach. Jest już gotowy jeden z peronów, przez co widać, jak bardzo obiekt się zmienia. Z czasów poprzedniego stulecia pasażerowie przeniosą się wprost do dwudziestego drugiego wieku. Tak nowoczesny i komfortowy ma być gliwicki dworzec. Oczywiście nie wszystkie prace idą jak po maśle. Jakie więc trudności napotkali budowlańcy do tej pory? Zobaczcie i posłuchajcie Państwo sami. Dworzec kolejowy w Gliwicach to dziś wielki plac budowy. Głos zapowiadający przyjazdy pociągów zagłusza często huk młotów czy wiercenia. Między pasażerami kręcą się robotnicy, słowem widać, że praca wre. Zmiany zaobserwować można na razie na jednym z peronów. Gdy się na niego wejdzie, to aż dech zapiera ze zdumienia, jak wielką przeszedł metamorfozę. Co ważne, każdy może już te zmiany podziwiać.
Tutaj już zatrzymują się pociągi i podróżni już korzystają z tej infrastruktury. Całość będzie dostosowana dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Tu, gdzie widzimy wygrodzenia, będą schody ruchome i windy.
Konstrukcja zadaszenia peronu waży pięć tysięcy ton. Żeby ją ustawić, trzeba było wykonać wykopy w gruncie na głębokości pięć i pół metra. Wówczas wyszło parę niespodzianek, jak na przykład niezidentyfikowane przewody.
Z placu budowy przemieszczaliśmy się tutaj przejściem tunelowym. Tak? W obrębie peronów drugim i trzecim przejścia tunelowe cztery, wszystkie, które wykonujemy, były wykonane. Te tunele są wykonane z prefabrykatów, one są w kształcie litery L i C. Te prefabrykaty były wstawiane od góry, tak? Waga takiego prefabrykatu to jest pomiędzy cztery i siedem tony a siedemnaście ton, tak?
Prace przy przebudowie peronów drugiego i trzeciego zakończą się wraz z końcem tego roku, jednak podróżni korzystają z nich na bieżąco. Peron czwarty zostanie oddany do użytku w czerwcu przyszłego roku. Gliwicki dworzec jest jednym z szesnastu w Polsce sklasyfikowanym jako premium i jednym z trzech najważniejszych remontowanych obecnie w kraju.
Dlatego też no, standard, który tutaj jest wykonywany, no, tak naprawdę podnosi cały standard tej, tej stacji. Przykrycie, przykrycie wszystkich peronów tak naprawdę takim zadaszeniem no, będzie no, znacznie podnosiło komfort wsiadania, wysiadania i korzystania z tej całej stacji.
Intensywne roboty trwają też w samym budynku dworca. Z zewnątrz widać już nową dachówkę i jak opowiadał inwestor, sama konstrukcja zabytkowego dachu nie była w tak złym stanie, jak się można było spodziewać. Na razie inwestor nie mógł powiedzieć, jaki kolor będzie miała elewacja gliwickiego dworca. Przypomnijmy, że ten został zbudowany w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. To zabytek. Dlatego prace modernizacyjne muszą być prowadzone z pietyzmem i uwzględnieniem rangi obiektu. Z tego też powodu nie zostanie zmieniony układ budynku, a ozdobna mozaika w głównej hali dworca oraz strop będą odtworzone i zachowają swój niezwykły charakter.
Hala P K S-u i hala główna dworca będzie połączona ciągiem komunikacyjnym, w obrębie którego będą przeszklone witryny i lokale usługowe i gastronomiczne.
E, Tym korytarzem dojdziemy i do hali głównej, która jest tutaj, i do tunelu drugiego, w którym będziemy mogli się przemieścić na perony.
W budynku dworca pojawi się nowoczesna informacja oraz kilkanaście ławek dla podróżnych. Obiekt będzie przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Pojawią się ścieżki prowadzące i specjalne oznaczenia dla osób niewidomych, windy z systemem informacji głosowej i oznaczeniami w języku Braille'a, a także pętle indukcyjne umożliwiające osobom niedosłyszącym odsłuchanie komunikatów dworcowych. Koszt modernizacji infrastruktury kolejowej stacji i budynku dworca to sto pięćdziesiąt sześć milionów złotych, z czego ponad osiemdziesiąt milionów pochodzi z dofinansowania.